Nazywam się Wiktor Hałabiś i prowadzę stronę odbiór mieszkania kropka com. Was zapraszam dzisiaj do wysłuchania oceny z inwestycji deweloperskiej od VINCI Immobilier, Osiedle Wilanowska. Ruszamy! Ocena z tej inwestycji jest całkiem wysoka. Całkiem, bo byłaby super wysoka, gdyby nie liczyli powierzchni pod ściankami działowymi. Naprawiali usterki już na odbiorze, bo generalnie usterek było niewiele, były raczej takie drobne, e, obsługa była fajna i mogło być naprawdę ekstra. No niestety. Ale przejdźmy po punktacji. Umowa była podpisana, zapisy z umowy, liczenie pod ściankami działowymi zero punktów, niezgodne z normą i objaśnieniem do tej normy i na razie nieprawomocnymi wyrokami sądu, ale czekamy, jak się sprawa rozwinie, będę Was informował. Obsługa trzy na cztery punkty, bo tak jak mówiłem, nie naprawiali już na odbiorze, przekazywali informacje rzetelnie jak najbardziej. Standard deweloperski, liczyli powierzchnię pod ściankami, ale było to wyraźnie napisane, więc pół punkta, chociaż cały czas się zastanawiam, czy nie zabrać tutaj całe zero. No ale było to informacja, są tacy, którzy w ogóle ukrywają to. Jest zestawienie powierzchni, które się nie sumuje na końcu, brakuje kilku metrów, a to jest właśnie ta powierzchnia i to jest już yy, działanie bardzo wprowadzające w błąd. Miejsca postojowe spełniały przepisy komórek lokatorskich, nie uświadczyłem, opis okien kompletny, wszystko było. Tynki, podano kategorię i grubość, ściany były pomalowane, instalacje elektryczne były uruchomione, co mnie bardzo cieszy, bo coraz rzadziej ostatnio mam okazję je sprawdzać. A po coś w tej torbie noszę żarówkę, próbnik, miernik, to wszystko swoje waży, więc mógłbym tego nie wozić. Powiedzcie, że nie będzie, deweloperzy kochani. Biuro odbiorowe, było czas na odbiór, był wystarczający, tabliczki kierunkowe wszędzie były porozstawiane, mały, ten, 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 to patio nie było zbyt duże, a tych tabliczek było tyle, że nie sposób było je przeoczyć. Parking dla klientów, no było gdzie zaparkować, tak? Ja zaparkowałem po drugiej stronie ulicy. Procedury, prace, wszystkie były zakończone, co mnie ogromnie cieszy, bo rano dzisiaj byłem na odbiorze, gdzie jeszcze nie są zakończone procedury, a już jesteśmy prawie rok po wydaniu kluczy. Państwo się remontują, a w międzyczasie wszystko się pojawi. No to jest trochę niepoważne. Lokal przygotowany, tak, wszystko było ładnie umyte, usterek było niewiele.
I wszystkie były do usunięcia. Jakie to były usterki? Rysy szyb i wada. Standard. Jedna rysa bezdyskusyjna, druga trochę za mała, ale że była na tej samej szybie, to jest nadzieja, że osoba, która przyjdzie polerować, zajmie się obiema rysami. Rysy parapetów, no zdarza się, rysy balustrad również się zdarza, elementy lakierowane mają to do siebie, że łatwo je uszkodzić, tym bardziej na budowie, gdzie wszystko jest ciężkie, trudne i łatwo to. To tyle. Ostatnio jakoś mało tych ocen publikuję, bo widocznie jestem na zbyt dużej liczbie powtarzających się inwestycji. Jest też kilka nowych, ale nie wiem, z pośpiechu nie zrobiłem zdjęcia. Czekam, aż wrócę tam znowu, żeby zrobić zdjęcie, bo jakoś nie mam po drodze, żeby tam w te okolice mnie ostatnio nikt nie wzywa. Więc tak, jest zapas materiałów. Ja mam teraz chwilę przerwy w ciągu dnia, więc od razu nagrywam dla Was kolejny filmik, bo na Instagramie, na Facebooku zresztą też, bo to automatycznie jakby publikuję i tam, bo na Insta- Instagram to jest to taka moja baza, to są takie posty o tym, co z tą usterką, że jest jakaś rysa szyby, co z tym zrobić, jak to zrobić. Więc pomyślałem, że zaraz nagram taki filmik na próbę, może na YouTubie Was to zainteresuje, może na podcastach będziecie chcieli o tym posłuchać. Oczywiście tam to jest bardzo treściwie odpowiedź napisana. Ja gadając do kamery jestem w stanie troszkę to rozwinąć, prawda? Więc biorę się za kolejny film. Dzięki, że obejrzeliście ten. Do zobaczenia na kolejnych odbiorach. Pozdrawiam, cześć!